A teraz Tarnobrzeg. W tamtejszym Muzeum Historycznym otwarto wystawę żydowskich wycinanek. Dla wyznawców judaizmu były one formą modlitwy. Towarzyszyły człowiekowi od narodzin do śmierci. Tę sięgającą średniowiecza tradycję przypomina krakowska artystka Marta Gołąb. Jej kolekcja jest największą w Europie. W Tarnobrzegu prezentuje sto swoich prac.
Prace przypominają świat, którego już nie ma. Zachwyt budzi bogactwo form nawiązujących do sztuki Orientu i baroku, a także niezwykły kunszt ich wykonania. Zwłaszcza jeśli wziąć pod uwagę, że zgodnie z tradycją wycinanki są tworzone przy pomocy zwykłego szewskiego noża. Dla wyznawców judaizmu ważniejszy od estetycznych doznań był religijny charakter dzieła, bo praca nad wycinanką była rodzajem modlitwy.
Wycinanka jest również rozmową z Bogiem tego, który na wycinankę patrzy i wycinankę czyta, ponieważ każda ma odniesienie do Tory, do poszczególnych ksiąg Tory. Każda zawiera e, napisy, czyli cytaty z Tory i każda zawiera niezwykły świat symboli, ponieważ jak wiemy w judaizmie judaizm zabrania przedstawiania postaci ludzkich, stąd ucieczka w świat zwierząt, roślin, geometrii i świat symboli.
Tak na przykład na wycinance przedstawiona jest pieśń nad pieśniami. Ten rodzaj sztuki sakralnej rozwijał się szczególnie w dziewiętnastym wieku na terenach Galicji. Zagłada Żydów podczas drugiej wojny światowej sprawiła, że zniknęła także kultura, którą tworzyli. Do naszych czasów nie przetrwały także dawne wycinanki. Te współczesne są więc próbą przywrócenia pamięci o żydowskiej społeczności.
Wystawa tarnobrzeska nie jest przypadkowa, ponieważ ona jest dedykowana słynnemu tarnobrzeskiemu księgarzowi i wydawcy, który w Tarnobrzegu na rynku miał słynną budkę, budkę Engelberga, bo nazywał się Herszem Engelbergiem.
Prace Marty Gołąb pokazywane już były między innymi w Nowym Jorku, Los Angeles, Londynie i Wiedniu, ale także w Brzostku, Cisnej i Przemyślu. Tarnobrzeską wystawę oglądać można w Zamku Tarnowskich do dziesiątego marca.